Gminny Zespół Szkół numer dwa imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu w Wałbrzychu. Autor Anna Gruca-Stelmach, nauczyciel. Motylka. Jak pięknie być sobą.
Niedziela. Syrena to pół kobieta, która ryczy, gdy jest alarm. Klasa druga A. Jak co wieczór nachodzą mnie nieprzyjemne myśli związane ze szkołą. Chociaż moje szkolne przeżycia nie są jeszcze takie najgorsze w tym roku, to na samą myśl o kartkówce z matmy jakoś nieprzyjemnie ściska mnie w żołądku. No może mogłabym polubić ten przedmiot, ale nic na to nie poradzę, że nie przepadam za ułamkami, procentami, funkcjami i zadaniami tekstowymi. Puchaczka mówi, że jestem ciemna masa z matmy i chyba ma rację. Ach, ta moja kochana Puchaczka. Poniedziałek. Dawniej chłop przez całe życie nic nie robił, tylko pracował. Klasa trzecia C. Ja chyba kiedyś zwariuję. Dlaczego to ja mam takiego pecha do chłopaków? No nie mam szczęścia do facetów. Chociaż Fredka, moja upierdliwa siostra, twierdzi, że tabuny chłopaków drepczą za mną, a to ja nie wiem, czego chcę. Ale ja wiem czego, a właściwie kogo chcę. To prawdziwa miłość. Domiś, bo tak o nim ładnie mówię. Co prawda jest już w trzeciej klasie i mogę go widzieć tylko na przerwie, ale mieszka na moim osiedlu i spotykam go czasami w sklepiku i na przystanku. Olka, ja nie nadążam za tobą. Jeszcze do niedawna bujałaś się w faciu od historii, a tak cały czas kręcisz się z tym Julkiem? Oj, ty nic nie kumasz. Jako starsza siostra powinnaś mi doradzić. Juliusz to super kumpel, tak czy nie? Kumasz? A facio od historii, to ja go podziwiam. Tylko on tak pięknie potrafi opowiadać o tych powstaniach, aż mi się chciało za bagnet chwycić i na te szańce rzucić. No, rozumiesz? Wtorek. Gospodyni doiła krowę i ryczała w niebo głosy. Klasa druga C. Nie zdam, nie zdam, nie zdam! Biadoliła przez telefon Bida, czyli Elka, która co kilka dni miała ataki paniki związane z brakiem promocji do następnej klasy. Oczywiście z języka polskiego. Ale ja dzisiaj byłam mało odporna na te jęki. Słuchaj, Bida, dołujesz mnie. Chyba wzięła sobie do serca moje słowa, bo pojęczała jeszcze przez chwilę do słuchawki i rozłączyła się. Środa. Kochanowski swe uczucia i myśli wyrażał za pomocą lipy. Klasa pierwsza B. Dzisiaj na kółku dziennikarskim pani Honorata bardzo się rozkręciła. Szykowała specjalne wydanie gazetki, zależało jej na ciekawych tekstach. Puchaczka siedziała naburmuszona, bo zapisała się na kółko ze względu na mnie, byśmy mogły razem wracać do domu, gdyż nie bardzo były jej w głowie ambitne teksty.
Do tej pory ograniczała się do wypisywania ciekawostek ze szkolnych zeszytów, które jej zawsze podkradałam. Pewnie, że pisać każdy zawsze może, bo jak napisała Elka, czyli Bida w wypracowaniu klasowym. Już Rej pisał po polsku, ale Kochanowski pokazał, jaki ma język. Nic dziwnego, że ma obawy. To nie każdy powinien redagować gazetkę szkolną. O ludu, ile można pisać o aktywnym odpoczynku albo zdrowym odżywianiu. Chociaż, jak mówi moja babcia Hela, żeby życie miało smaczek, raz jabłuszko, raz buraczek. Co w przypadku babci się sprawdzało, bo sama wyglądała jak dorodne jabłuszko na malutkich, króciutkich nóżkach. Pewnie miała w planach i ze mnie zrobić dorodny owoc, bo regularnie podtykała mi pod nos półmisek pierogów ruskich okraszonych cebulką ze skwarkami. Powiem szczerze, że na ten widok moja silna wola kurczyła się do rozmiarów skwarka na moim talerzu. Piątek. Zbyszko jechał na koniu i piana leciała mu z pyska. Klasa druga B. Dzisiaj ze szkoły wróciłam wyjątkowo później niż zwykle, ponieważ wydarzyło się coś, czego nigdy bym się nie spodziewała. Tradycyjnie, jak co piątek, miałyśmy trening na basenie. Ponton dał nam wyjątkowy wycisk. Puchaczka zaczęła nawet zmieniać kolory. A ja miałam wrażenie, że już wyrosły mi skrzela. Więc nic dziwnego, że ze zmęczenia zapomniałam swojego ulubionego szamponu i odżywki. Chcąc, nie chcąc, na ostatnich nogach powlekłam się z powrotem. Puchaczka nie chciała czekać, bo musiała wracać do domu. Miała dzisiaj zapowiedzianą wizytę babci Krysi i swoich kuzynek. A o rodzinę należało dbać, bo jak mówiła moja Bunia, należy się spieszyć z kochaniem bliskich, zwłaszcza tych najstarszych, bo mogą wywinąć numer i zbyt szybko odejść na drugi świat. Wchodząc do szatni usłyszałam ciche szlochanie. Dyskretnie zajrzałam za szafkę i zobaczyłam naszą Bezę. Widok był trochę komiczny, bo Beza siedziała w kucki na podłodze i w jednej ręce trzymała batonik czekoladowy, a w drugiej chusteczkę, którą cały czas wycierała oczy. Efekt był taki, że buzia jej była cała w czekoladzie, a oczęto opuchnięte i czerwone od płaczu. Beza, co ty wyrabiasz? Wykrzyknęłam. Drgnęła i zastygła bez ruchu. Patrzyłyśmy na siebie przez chwilę, a mnie się wydawało, że minęła godzina. I co tak się gapisz? Wykrzyknęła po chwili. To co ty? Ja tylko wróciłam po szampon, wyjąkałam speszona. Czułam się zakłopotana, jak dziecko złapane na podglądaniu.
Beza powoli podniosła się z podłogi. Odgarnęła włosy z czoła i naciągnęła przykrótki ręcznik na ramiona. <laughs> Złapałaś mnie na dołku i teraz pewnie wszystkim opowiesz, jak to grubaska ryczała w szatni, zażerając się czekoladą. Wyrzuciła z siebie ze złością. Nie bardzo wiedziałam, co mam odpowiedzieć. Zastanawiałam się tylko, co ona robiła na pływalni w stroju kąpielowym. Przecież zawsze zwalniała się z lekcji W F u. No i co się tak gapisz? Wykrzyczała. Nie widziałaś grubasa w kąpielówkach? Krzyczała purpurowa ze złości, zasłaniając się cały czas ręcznikiem w zajączki. No coś ty, wyluzuj trochę, powiedziałam podniesionym głosem, bo mi się jej nerwowość jakoś chyba udzieliła, czy co? Właśnie wtedy przypomniałam sobie, że o tej godzinie zaczynały się zajęcia z aquaaerobiku dla kobitek, które chciały zrzucić to i owo. Czyżby Beza chciała się odchudzić? Słuchaj, zaczęłam dziarsko, to nie moja sprawa. Zabieram graty i spadam. A o moją dyskrecję możesz być spokojna. Luzik. Już wychodziłam, gdy usłyszałam jej płaczliwy głos. Poczekaj, proszę. Możesz ze mną posiedzieć? Poprosiła błagalnym tonem i tak przegadałyśmy dobrą godzinę. Nawet nie wiesz, jak bardzo chciałabym być chuda. Ja po prostu nienawidzę siebie. Staram się być zawsze uśmiechnięta i miła dla wszystkich, ale i tak nikt mnie nie zauważa. Ja czuję wszechobecną pogardę w szkole, w sklepie i na ulicy. Już pomijam te wszystkie przezwiska. Chociaż to obecne, to chyba jest najmilsze. Babcia Hela zawsze mówiła, że ludzie przy kości są szczęśliwi i bardziej dowcipni. Bo jak człowiek się naje, to jest zadowolony. To dlatego piękna Zuzka ma ciągle skwaszoną minę. No bo jak człowiek jest na ciągłej diecie i occie jabłkowym, to i ma skwaszoną minę. Nagle uświadomiłam sobie, że ja nie pamiętam jej imienia. Myślałam, że nie masz problemów ze swoją figurą, bo zawsze sobie żartowałaś i opowiadałaś dowcipy o puszystych. Zagadnęłam. Co z tego, że czasem śmieję się z wami? Ja tylko udaję, że mnie bawią żarty na mój temat. Ale tak naprawdę jestem wściekła, a później strasznie mi smutno. Wszyscy myślą, że mam słaby charakter, bo nie mogę się powstrzymać przed jedzeniem i ciągle o nim myślę. Ale to nieprawda, bo u mnie w rodzinie wszyscy mają rozmiar iks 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 el. Mam to po prostu w genach. Dlatego już trzeci raz postanowiłam się odchudzać i nawet dobrze mi szło, bo schudłam już sześć kilo. Aż do dzisiaj. Nagle mnie olśniło. Przypomniałam sobie dzisiejszą długą przerwę w szkole. Nasza klasowa miss, piękna Zuzka, robiła casting do szkolnego przedstawienia, które dziewczyny przygotowywały z okazji Dnia Chłopaka i wtedy padły te słowa.
Ty, Beza, odpadasz, bo z taką figurą... A w ogóle to nie rozumiem, jak można doprowadzić się do takiego stanu. Jesteś beznadziejna i nie pasujesz do nas. Hmm, możesz przynieść jakieś słodycze, bo pewnie masz zapas. Pamiętam ten szyderczy śmiech naszych klasowych elegantek. Sobota. Przez uderzenia pędzlem malarza uzyskuje smutek na twarzy modelki. Klasa trzecia C. Puchaczu, mamy sytuację awaryjną. Musimy pomóc Matyldzie. Komu? No Bezie. Ona ma ogromny problem i czuje się strasznie samotna. Nie możemy jej samej zostawić. Niedziela. Strażacy do pożaru jadą i wyją. Klasa pierwsza D. To był dzień intensywnej pracy. Nawet nie wiedziałam, że mogę być tak dobrym trenerem, psychologiem i dietetykiem. Ach, te pozytywne afirmacje. Poniedziałek. Tym razem moja złota myśl. To nie tusza szpeci człowieka. Gorsza jest szpetota charakteru. Olka, klasa pierwsza A. Minęły już dwa tygodnie od ostatniego wpisu, ale ja musiałam się skupić na kimś innym. Od dzisiaj mogę mówić, że lubię poniedziałki, a wręcz je uwielbiam. No więc tak. Tylka, Matylka, Motylka, czyli Matylda, zaczęła intensywne treningi i dzięki naszej pomocy zrzuciła już parę kilo. Zmieniła też fryzurę i styl ubierania, bo zamieniła parciane worki na rzecz kolorowych wdzianek. Zmianie uległo również jej nastawienie do siebie, bo zrozumiała wreszcie, że najważniejsza jest wiara we własne siły i pełna samoakceptacja. Pewnie, że ma czasami chwilę zwątpienia. Ale od czego ma się wtedy przyjaciółki? Mogę śmiało powiedzieć, że nasza Tylka rozkwita i zmienia się powoli w motylka. Mój artykuł do gazetki szkolnej pod tytułem Piękno w rozmiarze zero okazał się strzałem w dziesiątkę. Po prostu świat jest piękny. Kończę, bo umówiłam się z moim ukochanym Domisiem.